Poniedziałkowe popołudnie, dziesiątego listopada. Spokojna miejscowość Podchojny, położona na obrzeżach Jędrzejowa, pogrążona była w jesiennym półmroku. Wiatr poruszał zeschnięte liście, a z oddali słychać było tylko odgłos przejeżdżających samochodów. Nic nie zapowiadało tragedii, która miała wstrząsnąć tą małą społecznością. Około godziny siedemnastej dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Jędrzejowie odebrał telefoniczne zgłoszenie. W zaroślach, za nieużytkami, leży człowiek. Nie rusza się. W głosie osoby dzwoniącej słychać było panikę i niedowierzanie. Na miejsce natychmiast wysłano patrol oraz grupę dochodzeniowo-śledczą. Gdy funkcjonariusze dotarli na wskazany teren, zapadał zmrok. Wśród gęstych krzaków, za niewielkim rowem, leżało ciało mężczyzny. Miał na sobie kurtkę, dżinsy i buty turystyczne. Nie dawał oznak życia. Policjanci od razu odgrodzili teren taśmą i wezwali prokuratora. Po chwili wszystko było jasne, odnaleziony to trzydziestodziewięcioletni mieszkaniec powiatu jędrzejowskiego, którego od kilku dni szukała rodzina i lokalna społeczność. Zaginął niespodziewanie, wychodząc z domu bez telefonu i dokumentów. Poszukiwania trwały nieprzerwanie od trzech dni. W akcję zaangażowani byli policjanci, strażacy, ochotnicy i mieszkańcy. Dla wielu z nich poniedziałkowe popołudnie miało być końcem niepewności. Niestety, nikt nie spodziewał się takiego finału. Na miejscu rozpoczęły się szczegółowe oględziny. Śledczy zabezpieczyli teren, wykonali zdjęcia i zebrali ślady. Ciało mężczyzny zostało przetransportowane do prosektorium, gdzie biegły ma przeprowadzić sekcję zwłok. Policja nie znalazła żadnych śladów przemocy ani oznak, które wskazywałyby na udział osób trzecich. Wstępnie wykluczyliśmy udział osób trzecich w śmierci mężczyzny, przekazał M E U. Insp Kamil Tokarski, rzecznik Komendy Wojewódzkiej Policji w Kielcach. Ciało zostało zabezpieczone do badań, które pozwolą ustalić dokładną przyczynę zgonu. Mimo to, pytania wciąż pozostają bez odpowiedzi. Co sprawiło, że trzydziestodziewięciolatek znalazł się w tym miejscu? Czy zabłądził, czy może zasłabł? A może wydarzyło się coś, czego nie sposób dziś dostrzec? Mieszkańcy Podchojnych są wstrząśnięci. Jeszcze kilka dni wcześniej wspólnie przeszukiwali okolice, rozklejali plakaty i modlili się o szczęśliwy powrót. Teraz ta sama społeczność stawia znicze w miejscu, gdzie odnaleziono ciało. To był spokojny, dobry człowiek. Miał rodzinę, pracował, nigdy nie sprawiał problemów, mówi jeden z sąsiadów. Wszyscy go szukaliśmy.
A teraz trudno w to uwierzyć. Policja apeluje o spokój i rozwagę. Do czasu zakończenia śledztwa nie można wyciągać pochopnych wniosków. Prokurator zapowiedział, że wyniki sekcji zwłok będą kluczowe dla dalszych działań. Wieczorem, kiedy teren został uprzątnięty, a radiowozy objechały, na miejscu pozostała tylko cisza. Cisza i ślady butów w mokrej ziemi. Mieszkańcy, którzy przyszli zapalić znicze, stali długo, nie mówiąc nic. Śmierć trzydziestodziewięciolatka z Podchojnych to nie tylko osobista tragedia jego rodziny, ale i wstrząs dla całej gminy. W małych miejscowościach każdy zna każdego, więc każda taka historia uderza mocniej, budzi niepokój, przypomina o kruchości życia. Dziś w miejscu, gdzie odnaleziono ciało, płonie kilkanaście świec. Ich blask odbija się w kałużach, a zimny wiatr zdmuchuje płomienie. Obok ktoś zostawił karteczkę z napisem: Niech spoczywa w pokoju. Policja nie wyklucza, że mężczyzna mógł zmarć z przyczyn naturalnych lub w wyniku wychłodzenia organizmu. W ostatnich dniach temperatura nocą spadała poniżej zera. To mogło być decydujące. Śledczy zapowiadają, że pełny raport z sekcji zwłok poznamy w najbliższych dniach. Do tego czasu wiele pytań pozostaje bez odpowiedzi. Podchojny wracają do codzienności, ale cisza, która zapadła po tej tragedii, jest wymowniejsza niż jakiekolwiek słowa. Miejsce, w którym odnaleziono ciało, stanie się dla wielu symbolem smutku i przestrogi. Bo nikt nie wie, jak cienka jest granica między zwykłym dniem a tragedią, która zmienia wszystko.